Heja. Jedna klatka, druga klatka, potem trzecia klatka schodowa, nieposprzątana, dom stoi zupełnie brudny, leży w sypie pijany cieć mieciek, powywracane donice, przed blokiem windy zażygane, na schodach też na pewno raczej nie posprzątane. Na ryj ciecia, bo było nieposprzątane, gdy nie ma ciecia w bloku, to jest nieposprzątane. Trawa cała podeptana od jednego krawężniku do krawężniku, bo nie było tabliczki nie deptać trawników. Hej, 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 ja sypie się tynk na głowy i mamy troszeczkę karaluch. Andrzej, wiesz, o czym ja mówię? Natomiast patrzę rankiem, a w bloku jest dwóch dozorców, bo ten, co miał do nas przyjść, to się pomylił i teraz tam jest dwóch, a u nas w ogóle. Wynajęli drugiego ciecia, a on poszedł do innego bloku. Komitet blokowy się na maksa napisał pismo do administracji, ej. Ali na ryj ciecia, bo było nieposprzątane, gdy nie ma ciecia w bloku, to jest nieposprzątane.